E, cześć, jesteśmy z powrotem, a mi się coś podupcyło, okej.
Komandorze, w czym mogę pomóc?
Masz chwilę, Mirando?
Mam dużo pracy, Shepard. Może innym razem.
Nie będę ci przeszkadzać.
Oczywiście, komandorze.
No czemu nie chcesz ze mną rozmawiać? Powinnaś ze mną rozmawiać. A ten co się tak patrzy? Co ty masz skrzywienie łba? Okej. Okay. <clears throat> Teraz może poleci... No bo to chyba ostatni. Ostatni są oni.
Nie ma dla pana żadnych wiadomości.
To dobrze. Przynajmniej nikt nie będzie spamował. Eee... Skok przez przekaźnik. No, no to lecimy tutaj. Ią. Najpierw muszę dobrą załogę zebrać, żeby dokonać właśnie tak jak zbadaj miejsce katastrofy Normandii. Okej. Dokuj. No. Ziu. Okej. Po co menu trudności zmieniać? No, już, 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 już. A, Miranda. Kurde, nie, ma, nie mam pojęcia, kogo teraz wziąć. No dobra, nie będzie ta Jack. Akceptuj. O właśnie, na to czekałem. Eee, dobra, to sobie zostawimy jeszcze. Ona nie ma, ona ma. Okej. Wyjdź.
Witaj na Omedze. Jesteś tu nowy, prawda? Potrafię to poznać. Pozwól, że... O! Cześć, Moklan. Ja właśnie...
Zmykaj, Fargut, już.
Oczywiście, Moklan. Co tylko ona zechce.
Cholerne łachudry. Witaj na Omedze, Shepard.
Wiesz, kim jestem?
Oczywiście. Namierzaliśmy cię od kiedy pojawiłeś się w układach Terminusa. Nie jesteś aż tak dyskretny. Aria chce wiedzieć, co sprowadza martwe widmo na Omegę. Radzę ci iść od razu do zaświatów i się przedstawić.
Daruj sobie. Nie szukam kłopotów na Omedze.
Wszystko wokół ciebie wybucha, Shepard. Nie miej za złe Arii, że chce cię mieć na oku. Zaświaty. Już.
Otrzymuję doniesienia o kwarantannie w slumsach, gdzie doktor Mordin Solus prowadzi klinikę. Spodziewa się oporu na stacji transportowej.
No dobra.
Uzyskałam też dostęp do wiadomości wymienianych przez grupy najemników dotyczących planów rozprawienia się z Archaniołem. W zaświatach jest punkt werbunkowy, który może mieć o nim informacje.
No dobra. A mu walnął.
Proszę, musisz mi pomóc.
Kto ci się pozwolił odzywać?
Zaeed Massani?
Tak, to ja. Ty pewnie jesteś komandor Shepard. Podobno mamy ocalić galaktykę.
Dostałeś wstępne informacje?
Odrobiłem pracę domową. Cerberus przesłał mi wszystkie potrzebne dane.
Miło cię poznać, Zaeed. Czeka nas dużo pracy.
Tak właśnie słyszałem. Zakładam, że człowiek iluzja powiedział ci o naszym układzie.
Nie. Najwyraźniej uznał, że te informacje nie powinny trafić do akt.
Dobrze, że spytałem. Jakiś czas temu, zanim zwerbował mnie Cerberus, podjąłem się pewnej misji. Może cię to zainteresuje. Słyszałeś kiedyś o Vido Santiago? To szef Błękitnych Słońc. Kontroluje całą organizację. Z tego co wiem, ostatnio zajął rafinerię Eltfel Ashland i wykorzystuje personel w roli niewolników. Firma chce rozwiązać ten problem.
Dopilnuję, żebyśmy to załatwili.
Świetnie. Załatwmy to jak najszybciej, żeby móc się skoncentrować na byciu bohaterami.
Lepiej wsadzę to coś do paki, zanim mi zaśmierdnie. Będę gotowy, jak tylko postanowisz się zabrać za zabijanie.
Okej. Zaeed jest już z nami. Prawość. Plus sześć.
No, puść mnie! Aria na mnie czeka. Ach.
Irytacja. Proszę wejść. Aria czeka.
Klon. Okej. No, jak pamiętamy z pierwszej części,
Widział ktoś moje dziecko?
to też są, jest klub. I nawet fajny. Aha. Jak ja z nią mam pogadać, jak...
Chcesz pogadać? Gadaj z Arią.
Bo mi się coś zbugowało.
Jestem zajęty.
Jedna noc z Arią. Tyle mi wystarczy.
Okej. Jak on przez tą maskę pije?
Nie patrz tak na mnie.
Ej no, gdzie mamy zapis? No niestety musimy zrobić tak. Bo się coś zbugowało. <clears throat> Nie wiem, czym jest to spowodowane. O, już, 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 już.
No kurde. Dobra, pogadamy z nim jeszcze raz, byle teraz... Do...
Tak, to ja. Tak właśnie słyszałem. Zakładam, że człowiek iluzja powiedział ci o naszym układzie.
Nie.
Dobrze, że jakiś słyszałem. Z tego co wiem, ostatnio zajął rafinerię Eltfel Ashland i wykorzystał.
Mm.
Dopilnuję, żeby się to...
Świetnie. Lepiej wsta... Będę gotowy jak ty.
Okej.
No, puść mnie! Aria na mnie czeka.
Proszę wejść. Aria czeka.
Irytacja. No. Jak teraz ja, ja tu zapiszę może najpierw. Kurde, mogłem szybki zapis robić, a ciul. Tylko nie pamiętam, jak był szybki zapis. No.
Bliżej nie podchodź.
Nie ruszaj się!
Okej, to ja tu robię cięcie.